Witajcie ponownie z budowy domu szkieletowego 80 m2 w Otwocku. Minęły święta, minął nowy rok. Jestem tutaj znowu. Co się zmieniło? A co nieco i owszem, ponieważ powstaje zabudowa wkładu kominkowego i teraz Wam opowiem nieco o jej wykonaniu. Wcześniej informowałem Was o tym, jak zaizolowuje się taki komin ze względów bezpieczeństwa od konstrukcji. Wykorzystujemy do tego celu specjalną płytę gipsowo-kartonową podwyższonej odporności na wysokie temperatury oraz stosujemy specjalne ekrany z folii z wełny mineralnej, które powodują to, że temperatura nie dociera wysoka do szkieletu, o czym zapomniałem, a jest to niezmiernie istotne, ponieważ wyróżnia sposób montażu takiego kominka w domu szkieletowym w porównaniu do domu murowanego. Otóż nie tylko sama płyta gipsowo-kartonowa czerwona i nie tylko ekrany z wełny mineralnej i z folii, ale także ekran powietrzny. Czyli nie tak jak w domu murowanym, że na powiedzmy poroterm kładziemy od razu płytę, ekran, no i wykonujemy zabudowę, lecz jeszcze między płytą a drewnianym szkieletem znajduje się dylatacja powietrzna. I wtedy możemy mówić o pełnym bezpieczeństwie takiego kominka, bezpieczeństwie przeciwpożarowym oczywiście. Od pewnego czasu, mniej więcej od 4-5 lat, takie zabudowy wykonujemy z płyty krzemionowo-wapiennej. Jest to płyta antyalergiczna, wytrzymała na wysokie temperatury, bardzo łatwo w obróbce i generalnie też wytrzymała mechanicznie. Taka płyta jest wygodna w montażu, co istotne, i też łatwa, stosunkowo łatwa dla fachowca oczywiście w późniejszym wykańczaniu, bowiem to, co widzicie, to na razie struktura, konstrukcja, a ten efekt wizualny osiągnie ono dopiero po tym, kiedy nałożona zostanie na nią siatka, w którą wtopimy również w gips zbrojony, a następnie wygładzimy gładzią szpachlową śmig. Ten kominek będzie gładki, bardzo estetyczny, będzie można go swobodnie pomalować na dowolny kolor, jaki się podoba. W przypadku tego kominka, co Wam pokażę później, kiedy już będzie gotowy, te półki zostaną wyłożone kamieniem ozdobnym. Natomiast na dole taki kamień nie będzie potrzebny, tu nie będzie parkietu, tu będzie gres, jak wiecie, będzie tutaj ogrzewanie podłogowe elektryczne, więc nie będzie potrzebny kamień. Tam, gdzie jest drewno z kolei, czyli parkiet bądź deska podłogowa drewniana, tam warto po obrysie takiego kominka założyć kamień, położyć kamień na podłodze po to, żeby ewentualne no, żar wypadający z kominka, co się zdarza, nie uszkodził podłogi. Tutaj nie będzie takiej konieczności. Tak, jak widzicie, na dole zarówno pod wkładem kominkowym, jak też ponad nim, mniej więcej w połowie wysokości tej zabudowy szybu kominowego, w tym pomieszczeniu znajdują się lufty. Lufty te oczywiście zostaną wykończone specjalnymi profilami metalowymi, które będą też pełnić funkcję ozdobną. Widzicie, tutaj są maskownice luftów. One są w folii, będą w kolorze grafit modnym 7614 RAL, przebojowy kolor i znajdą się w tych otworach luftowych w zabudowie. No oczywiście wszystkie narożniki wykończamy profilami aluminiowymi, dokładniej rzecz biorąc. Teraz modne są takie kominki w kolorze białym. Nie wiem, czy on jest aż tak bardzo praktyczny, ale są. Rzeczywiście wygląda to ładnie, ale też malowane są na grafit, na kolor czarny. Taką płytę można wykończyć różnie, cegłą naturalną, starą. Można kaflami kamieniopodobnymi czy kamiennymi. Możliwości wykończenia jest mnóstwo. No i teraz pokażę Wam, jak się montuje wyłaz schodowy na poddasze. Mimo że producent podaje wymiary, ale zawsze należy jednak zmierzyć wyłaz. Tak, od razu dodam, że jak wiecie, na górze znajdują się belki stropowe i też wbitki, czy też rygle pomiędzy nimi i one zostały od razu przygotowane na etapie wykonywania konstrukcji tak, żeby miały odpowiednie wymiary pod wyłaz. Także na razie będzie cięta w zasadzie tylko płyta gipsowo-kartonowa znajdująca się na suficie. Tym sposobem otwór mamy przygotowany. Ok, dla ułatwienia montażu wcześniej została zamontowana tutaj listwa dokręcona, na której się zaprze cały wyłaz. Jasne? Potrzymam. <laughs> I zakładamy wyłaz. I on się zapiera z tamtej strony.
No i teraz tak, klinujemy cały wyłaz, żeby wszystko było równe. Poza tym podczas przykręcania kliny zareglują cały wyłaz i on się nie przesunie. To po to właśnie są stosowane. Teraz trzeba zaznaczyć odległości, żeby to wszystko było równe. Zostało wszystko wyrównane, więc można przykręcać do belek stropowych wyłaz. Wyłaz został dokręcony z jednej strony, więc można już usunąć listwę. No i co? I teraz należy otworzyć wyłaz z dwóch powodów, żeby w ogóle móc go dokręcić, a poza tym, żeby sprawdzić, jak działa mechanizm, czy wszystko odbywa się właściwie, tak jak trzeba. Teraz jest możliwość dokręcenia wyłazu po środku. Można już spokojnie zdjąć drugą listewkę. No i odbywa się przykręcanie z drugiej strony. No i teraz test, otworzymy drabinę w całości, ale już z pewnością można śmiało się po niej poruszać. Ładnie zaparła się o posadzkę. No i wykończenie, czyli maskownica. Będzie widać, jaki jest efekt końcowy. Przynajmniej na tym etapie, tak jak powiedziałem, bo będą jeszcze listwy wykończeniowe, które sprawią, że to od zewnątrz będzie wyglądało bardzo ładnie. No i sprawdźmy, jak się zamyka. Wyłaz został już zaklejony taśmami, żeby też nie nabrudzić na suficie. Następny etap, usuwanie taśm i przycinanie nadmiaru pianki. O, trzeba było oczywiście usunąć kliny i dopiankować te miejsca po klinach. To za chwilkę nastąpi.
Listwę mocujemy do sufitu na klej montażowy. Klej nakładamy punktowo. Jest to bardzo mocne połączenie, prędzej połamie się płyta gipsowo-kartonowa niż oderwie się taką listwę już po wyschnięciu kleju. I teraz równiutko, żeby pokryła się z krawędzią. Teraz trzeba użyć wcisków, żeby listwę dociągnąć równiuteńko do sufitu. Tak należy ją pozostawić do wyschnięcia. I tak wygląda wyłaz na strych na gotowo. Trzeba będzie już tylko pomalować sufit. Pokażę Wam, jak się wprawia parapety. Parapety wewnętrzne. Oczywiście w tym przypadku będzie to parapet MDF. Parapety MDF są naszym standardem obok parapetów sosnowych, które wyrabiamy na naszej bazie w Nadarzynie. Parapet MDF jest chętnie wybierany przez naszych klientów. Nie ma połączeń, okleiny, które powodowały to, że zbierałby się tu brud. Jest łatwy w czyszczeniu. Cóż, możemy też wykonać inne parapety na zamówienie z konglomeratu, czy nawet z kamienia, z granitu, dajmy na to, które też mieliśmy okazję wprawiać w okna. Za chwilkę Wam pokażę, jak wygląda od początku taki montaż.